Pierwsze okno startowe. Teraz mamy menu. Pokazana temperatura urządzenia zbierana na termometrze cyfrowym DS18B20. Jesteśmy obecnie w menu ustawień znamionowych, gdzie możemy właśnie ustawić wartość prądu stojana do regulacji histerezowej. Zostało wybrane 1,2 A. Wracamy do wcześniejszego menu. Przechodzimy do menu parametry pracy, gdzie możemy wybrać wszystkie parametry pracy silnika, między innymi prędkość, kąt obrotu, hard stop, znaczy zatrzymanie wolnym wybiegiem lub nie, kierunek, no i podział skoku silnika skokowego na mikrokroki. 1 oznacza brak podziału, 32 oznacza podział 30. Mikrokrokowy. Praca ciągła oznacza to, iż silnik będzie działał cały czas bez względu na wartość w kącie obrotu. Tutaj mamy pod menu oscyloskop, gdzie możemy właśnie podglądać prądy stojana zmierzone przetwornikiem ADC. Oczywiście napięcie proporcjonalne do prądów stojana zmierzone przez przetwornik ADC. Chwilowe zatrzymanie, o jak teraz, pokazuje właśnie zasadę działania regulatora histerezowego, który utrzymuje wartość zadanego prądu w danym skoczku. Teraz mamy menu pomoc, gdzie możemy przeczytać właśnie, co się dzieje w tych wcześniejszych menu, co możemy tam ustawić, co możemy tam zmienić, żeby silnik pracował wedle naszych założeń.
Tutaj następuje, po kliknięciu następuje przejście do następnego wyświetlania. Ten plik pomocy jest wyświetlany ze zwykłego pliku tekstowego przy pomocy funkcji wyświetlania pojedynczego znaku. Z tego względu tracimy na szybkości troszkę.